Dzień dobry. Witamy w niedzielę o godzinie, która jest 7?
Mhm.
O godzinie 7. Ja już nie śpię od godziny 5, zaraz tam się bateria wyłączy. Od godziny 5, bo budzik nam zadzwonił, zapomniałyśmy go wyłączyć w piątek, bo mój mąż wstawał wcześnie, więc trudno. Dzisiaj mamy niedzielę i okazało się, że wczoraj był dzień pełen emocji i zapomnieliśmy kupić chleba i pieczywa. I nie mamy na dzisiaj pieczywa, więc rano po 5 włączyłam YouTube'a i szukałam przepisu na bułki.
Mhm.
Przepisów jest mnóstwo. Coś tam znalazłyśmy, miałam suche drożdże, więc coś tam znalazłyśmy i nasze ciasto robi się w kuchni.
Ty znalazłaś.
Więc zobaczymy, co z tego będzie, czy będziemy mieć coś na śniadanie, czy będzie trzeba jechać do piekarni, bo mamy taką piekarnię, która jest otwarta świątki, piątki, soboty, niedzielę, wszystko.
Ty znalazłaś. Mamo, ty znalazłaś.
Więc poczekaj, Milusiu.
Ja spałam.
Więc zobaczymy, mam nadzieję, że bułki nam wyjdą. Pogodę mamy piękną, mamy czyste niebo. Wczoraj też było cudownie, świeciło słońce, było ciepło, więc impreza się nam udała. Więc co? Więc podłączę telefon, aparat, bo może nam to nie wyjść. Dobra, podłączymy aparat i potem zobaczymy, co tam z naszymi bułkami.
A ja zrobiłam slajma.
O nie. Tak, wczoraj podjęłyśmy próbę robienia slajmów. To było straszne.
<laughs>
Wreszcie na końcu, wracając z imprezy, podjechałyśmy do Pepco. Kupiłyśmy taki zestaw do slajmów, ale te slajmy są takie, wiecie, wodniste i one mi się tak nie podobają.
Bo nie jesteś, zostawiłam takie plamy na rękach.
A chciałyśmy zrobić takie, wiecie, takie bardziej zbite? Jak to się mówi na te takie slajmy gumowe?
Which nie. Crunchy slime? Nie.
Nie wiem. No i, ale no niestety podjęłyśmy chyba z 5 prób i żadna nam nie wyszła.
<laughs> Dwie.
Jakie dwie? To w pojemniku, potem 2 razy robiłyśmy jeszcze więcej żeśmy zniszczyły. Z pastą do zębów, o matko.
Mamo, bo ty na jednego gluta, który miał poczekać jeden dzień, to dałaś do niego pastę, żeby mieć go na teraz. Potem jeszcze do niego aktywator wlałaś i...
Nic, zmarnowałyśmy aktywator, zmarnowałyśmy klej i nam nic z tego nie wyszło. Dobra, podłączamy aparat i widzimy się potem przy robieniu bułek.
Dostałam aktywator. Pa.
A więc tak, może tak, ani tak, ani tak. Tutaj jest ciasto już zrobione na bułeczki. Zaraz je pokroimy, zobaczymy, ile nam wyjdzie bułeczek. I damy je do wyrośnięcia drugi raz i zobaczymy, co z tego wyjdzie w ogóle. Dobrze, teraz zostawiamy je, nie wiem, jak to pokazać, do wyrośnięcia. Oczywiście każda bułka innego rozmiaru. Spłaszczyłam je trochę i zostawiamy je ponownie do wyrośnięcia. Muszę Wam powiedzieć, że bułeczki wyszły przepiękne. Nie wiem, jak Wam pokazać. O, może tak. Wyszły po prostu cudowne. Chrupiące, cieplutkie jeszcze. Zabieramy się za jedzonko. Musimy zaraz zrobić jeszcze jajeczniczkę i Mili będzie jadła bułeczki z masłem orzechowym i dżemem truskawkowym. Więc życzcie nam smacznego i myślę, że widzimy się jeszcze potem. Witajcie, ja już się trochę ubrałam. Na śniadanie mieliśmy pyszne bułeczki upieczone, pieczone, a dzisiaj Anna. To za dużo powiedzieć, straciłaś. A na obiad będziemy mieć zupę szpinakową i racuszki. Racuszki ja robię zwyczajnie na oko racuchy. Żeby ciasto było gęste, dodaję cukier waniliowy, jajko, mleko. Jakbym miała kefir albo maślankę, dałabym to. Ale nie mam, więc mleko, jajko, cukier, proszek do pieczenia. Ja robię na proszku do pieczenia i pokażę Wam potem, jakie wyjdą. Mniam. Moje racuszki gotowe są naprawdę grubiutkie. Ja robię z takiego też naprawdę gęstego ciasta. Więc co? Teraz troszkę się odsączą i zabieramy się za jedzenie. A ja piję kawę w moim ulubionym kubku morsów. Morsy z Chechła rodem. Uwielbiam ten kubek. No więc tak, idziemy jeść i myślę, że już się z Wami w tą niedzielę pożegnamy. Widzimy się w kolejnym vlogu. Więc do zobaczenia, pa pa. Jutro poniedziałek, początek tygodnia. Jak przeżyjemy poniedziałek, to potem mamy reszta tygodnia nie będzie straszna. Pogodę mamy piękną. Tofi! Pogodę mamy piękną, więc... A to podobno ostatnie już Tofi. A to podobno już ostatnie dni. Dobra, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.